O, właśnie tam coś leży. Nie widać jeszcze tak, ale przez rolnetkę dojrzałem. Słuchajcie, tam, tam, o, w tamtym miejscu jest droga. Łańki poleciały se tam na las. Ja tam na lasy nie będę chodził, tylko po samych mokradłach. Słuchajcie, podejrzewam, że widzę, no leży, leży zrzut w błocie. Tam w tym miejscu. Nagrywam z telefonu, to tak nie widać super. Ale drugi maj coś tam jeszcze podniosę. Wczoraj z koleżką pisałem. O, petarda to to nie jest. Ale jest. Słuchajcie, małolacik. Małolacik leży. Patrzcie, jaki wbity. Wbity w błotku ładnie. Kąpał się tu. Pluskał. Mam zamiar pochodzić trochę dzisiaj po bagnach. Może się coś jeszcze trafi. O. Tynia jest. Jakiś pewnie usmaczek. Może będzie, co? Zobaczymy. No. Świeży z tego roku. Usmaczek jest. Czekajcie, wezmę go do wody. Zobaczcie, ile tutaj tropów. Wezmę go tutaj do wody. Przemyjemy go troszkę. Tamy se tutaj zrobiły. O. Usmaczek z bagien. O. Jest? Jest. Jest usmaczek? Jest usmaczek. Na razie dzięki. Jak coś dogram, to się odezwę. Daszbur.